Siemanko! Widzicie? Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi. W kolejnym odcinku znajdujemy się w Korei Południowej. Niech was nie zmyli ta piękna polska flaga za mną. Jesteśmy w Korei i dzisiaj będę waszą korespondentką sportową. Ha! Tego się nie spodziewaliście. Ja też się nie spodziewałam, ale parę osób pisało do mnie, że w Suwon w tym tygodniu odbędą się Mistrzostwa Świata Kobiet w hokeja. I jako że mieszkam od Suwon jakieś 6 km, to nie może mnie tutaj nie być. Będę kibicować. Powinnam była ubrać się na czerwono, ale po ostatnim odcinku z kolorystką wiecie, że nie mam w szafie nic czerwonego niestety, ale za to mam flagę. Przyszłam tutaj z flagą i idziemy kibicować. Polska biało-czerwone. Bo to Mistrzostwa Świata Kobiet w hokeja. Przyjechałam tutaj 2 godziny przed meczem, dlatego że chcę sobie kupić wejściówkę do loży, takiej niby specjalnej. Ogólnie wejście na te mistrzostwa jest za darmo, każdy może wejść, ale jest szansa, że się nie zmieści. Więc lepiej być wcześniej, tak mi się wydawało, ale nie widzę, żeby tutaj były jakieś tłumy. Jechałam tutaj całą godzinę autobusem, mimo że Suwon jest oddalony od mojego miejsca zamieszkania o jakieś 6 kilometrów tylko, ale to dlatego, że było napisane, że miejsc parkingowych na pewno nie będzie i żeby przybyć komunikacją miejską. No ja ewidentnie widzę miejsca parkingowe, oszukali mnie oszukiści, ale to nic. I tak jestem pełna pozytywnej energii. Wygracie, dziewczyny! Idziemy po tą wejściówę. Co tu jest? Jakieś złe wejście. Gdzie jest wejście? Na wstępie przyszłam pod złe wejście. Dobrze, idziemy gdzie indziej. Bardzo jestem ciekawa, czy oprócz mnie będą dzisiaj jacyś inni kibice z Polski. Dowiemy się, przekonamy się. Znajdujemy się w Gwangyo. Ten nasz stadion jest w Gwangyo. Gwangyo to jest miejsce, w którym jest bardzo ładny park z jeziorkiem. Może po meczu się udamy. Nie, jak nie lunie. Matko, ja wam nawet nie powiedziałam, z kim Polska dzisiaj gra w tego hokeja. Z Koreą! Bo o to chodzi właśnie, że gramy z Koreą, więc jako mieszkanka Korei, ale Polka, ale też z obywatelstwem koreańskim, moglibyście myśleć, że będę rozdarta komu kibicować, ale nie jestem. Polska biało-czerwone. Jeżeli już znajdziemy to miejsce, w którym można wejść na mecz, bo dalej go szukam, już na pewno się nie załapię na tą wejściówkę VIP-owską, szałową. Ach, jak już znajdziemy to miejsce, to czeka nas bardzo ekscytująca rozrywka, bo Polska wczoraj wygrała swój pierwszy mecz ze Słowenią, a Korea wygrała swój pierwszy mecz z Włochami, więc tak jakby Po prostu starcie najlepszych. Ale wiadomo, że Polska biało-czerwone. Chyba znalazłam wejście, jak szałowo, nawet food trucki są. Zaraz tu przyjdziemy. Tu spędzimy najbliższe kilka godzin, drodzy Państwo. To dziś. 안녕하세요. 하키 그 입장권 어디 살 수 있어요? Patrzcie, dostałam light sticka, tak to się mówi. Tak. Tu jest moja opaska. Zawodniczki mają dzisiaj jakieś specjalne dni i to jest dzień Jeun, ale nie obchodzi nas ona, obchodzą nas Polki. Gdzie to się wchodzi? Tutaj będziemy wchodzić, ale na razie jeszcze nie, jeszcze jest za wcześnie. Przyjdę tutaj, jak już będzie można wchodzić. Moja wejściówka ma też snack bar, czyli jakieś przekąski są w cenie, tak jakby. Są w cenie, zapłaciłam za nią 60 zł i snack bar będzie otwarty 30 minut przed meczem, więc wtedy się tam udamy, a teraz idziemy na food trucki. Wiedziałam, że sport to jest rozrywka dla mnie. Już mi się podoba. Ochłonęłam trochę, mamy 1,5 godziny do meczu, więc robimy nalot na food trucki. Co się je na koreańskich rozgrywkach sportowych? Mamy takoyaki, ale takoyaki jest jako taki, jak wiecie. Chociaż ktoś się ze mną wkudził w komentarzach, że nie jest jako taki, się nic nie znacie, jest jako taki. Mamy też hot dogi z serem i zwykłe, kuszące, ale zobaczmy dalej. Churrosy i one się cieszą największym zainteresowaniem i też mnie kuszą, więc chyba pójdziemy w to. Tutaj mamy odeng, topoki i sundę, czyli kaszankę, więc no cóż. A tutaj mamy 0 kalorii i są szaszłyki. Więc nie muszę chyba mówić, że idziemy po churrosy, tradycyjne koreańskie danie. Jeszcze takich churrosów nie jadłam, z czekoladą w środku. Gdzie by to dziabnąć? Nie ma tutaj za bardzo miejsc. Ja i churrosy usiedliśmy na ławce. Żadnych polskich kibiców oprócz mnie, więc będę sobie po prostu siedzieć i jeść. Co chwila przychodzą jacyś Europejczycy i się zastanawiam, czy to Polacy, ale chyba z poprzedniego meczu jeszcze, więc dajmy sobie chwilę. To jest smaku churrosów z czekoladą w środku. Ale dobre masakra. Tak sobie myślę, że ja to chyba w sumie kupiłam, żeby mieć podczas kibicowania, no nie? No cóż, to była najlepsza słodka przekąska, jaką jadłam w życiu. Bardzo mnie zemdliło, ale było warto. Teraz nie liczy się już dla mnie wynik meczu, ja już dzisiaj jestem usatysfakcjonowana tym wyjazdem. Idziemy po hot doga? W przerwie pójdziemy. Chyba że snack bar będzie fajny, to wtedy nie. Kocham sport. Wydedukowałam też po ludziach, których teraz nie widać, ale mieli koszulki Wielkiej Brytanii, że wcześniejszy mecz grała Wielka Brytania.
Za 2 minuty wpuszczają, a jeszcze nie słyszałam żadnego słowa na K. Więc chyba jestem jedyną Polką. O nie! Ja tu chciałam zawiązywać jakiś związek kibiców hokeja. A. Chciałam też powiedzieć tylko, bo tak sobie myślę, może warto by to było wyjaśnić, aż nie wiem, czy jest za późno, czy nie. Ale to, że ja <laughs> tak się skupiam na tym jedzeniu, to to jest bardzo normalna koreańska sprawa. W sensie Koreańczycy na wszystkich meczach skupiają się na jedzeniu, wiedzą, o co chodzi w sporcie i na przykład na meczach baseballa, które są bardzo popularne w Korei, są wielkie całe stanowiska z jedzeniem i są różne określone rzeczy, które je się tam. Na przykład je się kurczaka smażonego, je się jakieś hot dogi, hamburgery. Konieczne to jest, więc to nie jest tak, że ja tutaj tylko tak, wiecie, tego. Nie wiem jednak, o co chodzi z tym plakatem, ale dobrze. Wygląda na to, że to jest nasze lodowisko. Trzeba tu jakoś zająć jakąś super miejscówę. Polska! Gdzie będzie najlepszy widok? Będziemy tu na środku i będziemy sabotować Koreańczyków flagą, bo raczej wszyscy, którzy będą tu siedzieć, będą z Korei. Koreańskie lightsticki migoczą tak, jak u tamtej dziewczynki, ale nie będziemy ich wyciągać, bo liczy się tylko polska flaga. Nie chcemy, żeby nas ktoś pomylił, prawda? Z kibicami przeciwników. I w ogóle to przyszłam sama, bo mielibyśmy tu rodzinny konflikt, prawda? Nie wiadomo byłoby, komu kibicować. A tak naprawdę to po prostu mecz zaczyna się o 19:00 i to jest akurat ta godzina, kiedy Sonu zaczyna się zbierać do spania, więc został z tatą. A ja będę bronić honoru Polski. Dziękuję. Pa, pa. Nudzi mi się. Idę po hot doga. I tak jeszcze nadal godzina do meczu. No już czekamy na tego hot doga. Najwyżej w przerwie się pójdzie jeszcze raz. Ciekawostka koreańska. Płaci się w tych food truckach gotówką, ale jest napisane konto bankowe i można zrobić przelew. I pan tego zwykle nawet nie sprawdza, tylko po prostu mówimy mu: zrobiłam przelew, daj pan hot doga, a on daje. Ciekawostka kulturowa, nie, wszyscy już to wiecie. Tu jest cukier, ale nie będziemy maczać hot doga w cukrze dla udowodnienia. Serio, tu jest cukier, można sobie zamaczać. To jest chyba z 2 kilo cukru, są drogie rzeczy. Musztarda. Jeszcze się dziabnie popcorn i banana i kwestię kolacji mamy załatwioną. Hot dog dla zbilansowania wspaniałych churrosowych doznań nie jest aż taki dobry, ma najgorszą kiełbaskę w środku. Mam nadzieję, że dziewczyny z naszej drużyny ich nie jadły tutaj. Nie żałuję jednak zakupu tego hot doga, którego już zjadłam i tak, bo wyszłam sobie tutaj i postanowiłam podejść na chwilkę po schodkach i zobaczcie, jak tu ładnie.
A tu jest jeziorko. To jeziorko nie jest takie spektakularne, ale jest jeszcze jedno jeziorko. Cały ten kompleks nazywa się Gwanggyo Lake Park. Gwanggyo to jest ta dzielnica, a Lake to sami wiecie. Wszystkie kompleksy z jeziorkami nazywają się Lake Park w Korei. No, lubią sobie nazwać po angielsku. I wszystkie te apartamentowce tutaj, wszystkie te bloki w sumie, które mają jakiś widok albo chociaż cień widoku, <laughs> cień szansy na widok na jeziorko, są bardzo drogie. I to był stały punkt programu Małego Agenta Nieruchomości na kanale Pierogi z Kimchi. Wracamy do tematu odcinka, czyli Polska biało-czerwone, a Koreanki biało, czerwono, czarno, granatowe. Czy ja się ubrałam w barwy Korei? Jeszcze mam bluzę ze sobą białą, jakby mi było zimno na tym lodowisku. Dobrze, że po twarzy chociaż widać, że ewidentnie jestem za Polską. No i mam tą flagę. Idziemy zobaczyć, czy są jeszcze jacyś Polacy, ale jak nie, to nic. Ja mam mocne gardło. Do wszystkich rodziców dzisiejszych zawodniczek będę krzyczeć co sił w płucach za wasze dziewczyny. Patrzcie! Już dziabią! Bierzemy popcorn. Patrzcie, nie ma maszyny do popcornu. Popcorn jest taki. No nic, przyjdziemy potem. Jestem gotowa. Patrzcie, jak haratają ten krążek. Właśnie się zorientowałam, że ja w sumie nie znam zasad za bardzo. Ale połapię się, nie? Liczy się duch rywalizacji. Nie wiem, czy mnie słychać, bo dudni tutaj jakieś techno. Wiem, jak będę się orientować, czy dobrze gramy, czy nie. Jak Koreańczycy będą smutni, to znaczy, że ja mogę krzyczeć Polska! A jak Koreańczycy będą szczęśliwi, to ja mam buczeć. Subcio jest. Wzięłam ten popcorn. Nazwiemy ten odcinek Byłam jedyną polską kibicką w Korei. A i tak nasza drużyna wygrała. Bycie kierowcą maszyny do lodu to jest po pani Ogórcik jeden z tych zawodów, który chciałabym spróbować w swoim życiu kiedyś. Ja jestem tylko ciekawa, jak on przeczyta polskie nazwiska.
다음은 폴란드입니다. 폴란드 유니폼색은 빨간색입니다. The lineup for Team Poland playing in the red jersey. Goalkeeper number 1, Sas Martinia.
To my!
Number 20, Kosinska Agata.
O!
1, Bora Patricia. Number 21, defense, Hrabek Claudia.
Ja mogłam tam iść przeczytać.
Number 7, forward, defense, Kaminska Natalia.
Pan przeczytał Czarneka Ewelina, a nie Czarnecka.
Number 11, defense, Komukus Dominika.
Zawsze tak czytają nazwiska z C i K obok siebie.
Number 8, forward, Oniszczenko Teknia.
Wiem, bo też takie mam.
Ja będę szybciej niż one machają tymi pałeczkami.
The starting lineups for Team Poland. Goalkeepers, number 1, Sas Martinia. Defense, number
Nie, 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 nie! Matko! Ja nie widzę tego krążka! To się dzieje za szybko! Polska! Nie zorientowałam się, ale Korea ma karę. Dobrze im tak! Nie wiem za co, ale zasłużyli! O, Polska! Nie, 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 tu, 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 skusisz, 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 skusisz. Polska, Polska! Nic tam nie zrobicie. Tu, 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 tu. Skusisz, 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 skusisz. U siebie to nie sztuka gola strzelić, damy radę.
지금은 득점 대한민국 15번
O matko! Polska, Polska! Matko! Polska, Polska, Polska! Nie, łoma!
12번 김희원 보조 10번 최지연 득점 시간 10분 17초.
Nic się nie stało. Mamy jeszcze czasu, a czasu... Mamy jeszcze tą część, jeszcze przecież jest trzecia, bo mecz hokejowy ma 3 części. Czego się dowiedziałam przed chwilą z Wikipedii. Więc tak, damy radę. Polska gola! Co to jest za sztuka strzelić 3 gole u siebie, no nie?
1 임제넬 and number 12 김희원.
Co to każdy potrafi.
The time 6:53.
Strzeliłyby 3 gole 8000 kilometrów od domu. Nie jest tak prosto. Trzeba machać flagą najmocniej, żeby dziewczyny wiedziały, że i tak są super.
Na pewno przez tą moją granatową kurtkę. Bo ja wam mówiłam, że w Korei są zimy zimniejsze niż w Polsce, no nie? To oni sobie mogą ćwiczyć normalnie na każdym stawie i to dlatego tak jest. A my mamy ciepło. Europa. Mrozu. Kiedy był mróz ostatnio? Nie ma mrozu.
4대 0 폴란드.
Koniec. Brawo, brawo dla wygranych. To nie jest sztuka wygrać u siebie, <laughs> prawda? Nie no, żartuję. Bardzo dobrze grały Koreanki. Znaczy ja się w ogóle nie znam, ale no skoro wygrały, musiała grać bardzo dobrze. I gratulacje. Dobrze jest mieć dwa paszporty, nie czuję się taka smutna. Chciałam tylko powiedzieć, że to, że teraz przegrałyśmy z Koreą, to nie znaczy, że w ogóle przegrałyśmy wszystko, bo jeszcze mecz w czwartek z Wielką Brytanią i chyba jeszcze potem jeden, więc równie dobrze możemy te wszystkie następne wygrać i w ogóle wszystko wygrać chyba. Nie wiem, jak to działa, ale jestem pewna, że i tak dobrze nam pójdzie. To było moje orędzie, teraz idziemy poprawić sobie humor ładnymi widokami parku Gwanggyo. Nigdy jeszcze ich nie widzieliśmy na tym kanale. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić tak, żeby potem zdążyć na autobus do domu. Może być ciężko, ale spróbujemy. Czy mnie widać? Ciemno jest, ale zaraz Wam pokażę drugą stronę, która wcale nie jest ciemna. Doszliśmy do najfajniejszego parku w Suwon, do jednego z takich miejsc, w których wszyscy w Suwon chcą mieszkać. Jest tu najdrożej, najbardziej jakby luksusowo i widok jest nieprzeciętny. Uwaga, pokazuję. Ku pokrzepieniu serc bardzo się cały czas zastanawiam, jak zmontuję ten odcinek, żeby, prawda, morale nie upadły. <laughs> To, żeśmy raz przegrali, to nic nie znaczy. Dobrze. Uwaga, pokazuję. Uwaga. No szałowo to wygląda, no nie? Niby zwykłe bloki, ale bardzo <laughs> wysokie. Ale jak się odbijają w tym jeziorku, to jest czad. Zostawiam za sobą ten widok. Mam nadzieję, że dziewczyny z drużyny też miały tutaj okazję przyjść. Idę ja na autobus, bo jak nie zdążę na autobus przed 22, to już nie będę mieć autobusu. W Korei tak często jest z autobusami w nocy, że po 22 już mało co jeździ, więc trzeba uważać. Mimo późnej godziny bardzo wiele osób tutaj spaceruje teraz. Zawsze Wam chciałam pokazać ten nocny widok, ale nigdy tutaj nie byliśmy wieczorem, więc chociaż dzisiaj raz. Najwyżej się weźmie jakąś taksówkę.
Melduję, że zdążyłam na autobus. Melduję, że dotarłam do stacji Suwon. Idę na metro, ale kontynuując moją nocną przygodę. Tak wygląda Suwon o 22 we wtorek. Jak widzicie, całkiem sporo tutaj wszędzie ludzi. Jest nawet uliczne jedzenie, neony, te sprawy. Dużo jest też pijanych ludzi, więc zwiewamy stąd. Wow, ale to świeci! Jest 22:45. Wyszłam z domu o 16:00. Było fajnie. Moje zrozumienie dla zasad hokeja jest na podobnym poziomie, jakim było, ale bardzo to było emocjonujące oglądać polską drużynę w Korei. Bardzo też było ciekawe być jedyną polską kibicką na trybunach. Proszę się zmobilizować następnym razem, Polacy mieszkający w Korei, bo widzicie, że potem nasza drużyna nie może wygrać. Gwiazdkę przekażę Sonu, jak wstanie. I chyba czas kończyć ten odcinek. Pa, pa. Polska biało-czerwone, a Korea biało-czerwono-granatowo-czarne. Pa, pa.